Dzień dobry, witam was, moi drodzy, bardzo, bardzo serdecznie. Ja jestem k. wojak, przed wami H1Z1. Przyznam, że nie spodziewałem się tego formatu u mnie na kanale, ale z racji tego, że niektórzy do tego formatu powracają, więc stwierdziłem, że sprawdzimy sobie i też troszeczkę się zainteresuję, bo jednak te gry Battle Royale u mnie na kanale dosyć rzadko się pojawiały. Troszeczkę było PUBG'a. Jeden odcinek był z tego kodowego Battle Royale, więc troszeczkę trzeba to na moim kanale ożywić. A dlatego, że naszła mnie taka ochota, nie wiedziałem, co tu nagrać, więc stwierdziłem, że H1Z1 sobie nagramy. Oczywiście zobaczymy, jak to się przyjmie u mnie na kanale, jak będziecie się chcieli tutaj oglądać, etc., etc. No dobrze, a my tymczasem polećmy sobie gdzieś po jakiś fajny lucik. Tu pode mną coś jest, ale tu leci masa typków. Podejrzewam, że tutaj gdzieś przy górce coś może być fajnego. Tak, tam jest. O, tu mamy coś. Tu powinno wystarczyć taki. Potem pójdziemy jeszcze tam zaraz kawałeczek dalej. Tam się będę już mordować pewnie. O właśnie, właśnie. Także my sobie tu lecimy na ostro. Z zagadnieniem. Pistolet. Weźmy sobie backpack, taki na razie najsłabszy. Tutaj buty. Hełm się przyda, jeszcze shotgun. Amunicją. Przeładuj, mamy nejda. Znaczy to był chyba akurat smoke. No pistolet, żeby mieć coś innego niż tą strzelbę tylko pod ręką. I lecimy tam dalej zaraz, co miało być. To gdzie było tam, w tamtą stronę chyba. Zaraz polecimy. W ogóle przespałem okres, kiedy H1Z1 był na topie, jeśli chodzi o takie gry już na YouTubie i tak dalej. Ale zobaczymy, może z tego obecnego okresu będzie coś więcej. Zobaczymy. A my sobie pobiegniemy tak o, żeby bardziej szybciochem, żeby było. Zobaczymy przede wszystkim, jak już mówiłem, jak wam się przyjmie ta produkcja, jak mi. Ja póki co jestem chętny do jak największego grania w to, znaczy jak najdłuższego póki co. Mamy kłada, jest dobrze, słuchajcie, mamy kłada. Zobaczymy, jak się ułoży strefa. To jest mój piąty meczyk chyba. Dopiero weźmy ammo do shotguna. Jest AR-15, słuchajcie, już jesteśmy na dobrej drodze. Przeładuj sobie AR-15 typku i co, shotguna mam. Do strefy tym kładem możemy pojechać powoli.
O, mamy tam następny. To możemy tam się udać. Przyznam, że nie spodziewałem się tu na razie typów. Wiecie, podejrzewam w jakichś takich większych zakamarkach mapy. W większych skupiskach może, o tak. Musiałem oczywiście coś rozwalić w międzyczasie. No, shotguna bierzemy, znaczy amunicję. Smoke grenade się przyda. Nie chcemy tego, to chociaż... A, nie mam już miejsca. Amunicja do pistoletu. Ja zwaliłem drewno. To nic. Ktoś mi nie mignął za wzgórzem? Zaogarniemy, bo... Dobra, tu se polutujemy. Mamy co? Snajpę. No niby snajpa, no jednak. Łuk nawet. O, jest kałaszy, daj, słuchajcie, ja biorę kałaszka. Wywalam pistolet. I kałaszek. To, słuchajcie, jest obowiązkowa pozycja. I w sumie jestem uzbrojony tak, jak chciałem być. Nie ma miejsca już. Weźmy sobie tak. A, tak się nie da chyba. Wyrzućmy ten jeden hełm. I weźmy, o, amunicję do kałaszka. Bo później nam się skończy amunicja, to będziemy lekko mówiąc w pupie. Dobrze, jedźmy gdzieś tam dalej. Jeszcze nie jesteśmy w strefie zresztą. O, teraz dopiero jesteśmy. Tam pewnie dużo ludzi by było. Tego my się tam na razie nie udajemy. Pójdźmy tam kawałek dalej. Pomińmy te największe takie <clears throat> skupiska ludzi. Też nie wiem w sumie, gdzie tu najwięcej ludzi by było. W którym miejscu. W którym miejscu by było najwięcej ludzi. Tak trochę wyjechałem tutaj na pewniaka. Chyba tam mamy stację, coś przycięło. Tam mamy stację benzynową. I zobaczymy, coś z tego wyjdzie. Trochę zboczyłem z trasy. No tak, dlaczego nie? Kurde, było nie pić przed jazdą. No. Dobra, zobaczymy. Gdzie jest ta stacja benzynowa? Tutaj. To też raczej nikogo być nie powinno. Ale różnie to bywa.
Hełmy mnie prześladują. Nie, tu też chyba nikogo. A może? Tak pusto jakoś jest. Ktoś tam przejeżdżał. Tu był ktoś już chyba, lutował to. Dobra, chyba mi tu nie wejdzie koleś już. W ogóle pojechał dalej. Nie mam już miejsca. No dobra, szkoda. Tutaj troszeczkę delikatniej. Bym podszedł jednak, tam jest typek. Mam cały czas ten taki plecak większy by się przydał, ten jest trochę za mały. Nad takie bogactwa. Chyba, słuchajcie, gdzie jest mój kładzik? Tutaj gdzieś. Jedźmy stąd, tu ci trochę niebezpiecznie zrobiło. Powiedzmy sobie na granicę strefy, zresztą zobaczymy, jak ona się ułoży potem. Ale... Panie... No. O, tu jakieś fajne są. Znaczy nie mówię o kamieniach tylko. Ale tam już coś może być. I to jest bardzo niefajnie. By było. Ja jestem samochodem. Wszystko słyszą. Czy samochodem, kładem, ale ogólnie miałem na myśli pojazd, mówiąc to. Będzie to ktoś, czy nie będzie? Nie wygląda mi tutaj na... Tam może tą antenę bym podjechał. Zobaczył, co się tam dzieje. A może tam coś będzie ciekawego działo. Weźmy już w łapce miejmy broń, by nie być bezbronnym. Gdzie tu może być gościu? Nie wiem. Czy gości gdzie mogą być? No tu już może być ciekawie.
Nie, tu chyba nic nie ma. Bym tam w dół pojechał. Zobaczmy, że coś będzie. Bo się nie zabił. Ach, skill. O, dobra. Udało się uniknąć nieprzyjemności związanych z wymijaniem drzew. Nie, tu chyba, tu byłem, tu się nie dało wejść. Czyli co? Nie, tam nie pojedziemy na razie, pojedziemy sobie tutaj. Zamknijmy drzwi sobie, żeby nie było. To jest kolejna stacja benzynowa. O, kolejna AR-15. Weźmiemy sobie amunicję. Shotguna już chyba nie ma miejsca. O, słychać strzały gdzieś. Gdzieś się tam nawalają chyba. Nie wiem, z którego kierunku te strzały padały. Gdzieś stamtąd chyba, jakby w kierunku moich pleców teraz. Podajmy ten teren może. Tam, co tam przede mną jest. Może tam coś znajdziemy fajnego, chociaż wątpię, ale... To mi się wydaje, że stąd te strzały padały, ale... Mówię, głowy sobie nie dam uciąć. Akurat jestem w strefie. Polutujmy, znaczy zostaniemy tu na tej farmie. Podjechał ktoś chyba. No, ktoś tam podjeżdżał, ale... Na pewno ktoś tu podjeżdżał? To mi się zdawało się, że słyszałem coś tutaj, ale... Chyba, że poszedł do innych budynków. Może tutaj te drzwi patrzył, może mi tu wejdzie typ.
No, kurde, tak jakby gdzieś tam się przymierza do wsiadania na coś. Może mojego kłada se upatrzył. Może wie, że ja tu jestem i kurde czeka na mnie gdzieś. Wyjdę z tej obory, kurde, i dostanę w głowę. Zaraz, to jest standard, po prostu standard to jest. Może wezmę shotguna, Holender. Tak może mi się bardziej shotgun przyda. Na blisko. Kurde, no nie wiem. Był tu ktoś, czy nie było? Siedźmy w tej stodole. Może jednak. Na 12 nam zostało graczy. O, no nie wiem, słuchajcie. Autentycznie tak jakby coś tu wjeżdżało. Na kucaka może. Też nie, a tu mi nie wyjdzie nawet typu, bo tu jest... A, właśnie. To bez sensu tu patrzyłem. W sumie nic bardziej sensownego nie mogłem wymyśleć. Pójdźmy tam dookoła tą stodołę. Bo to autentycznie coś wjeżdżało. Mam do ciebie takie wrażenie, że słyszałem... Czy mój kład jest? Jest. A to przemierzmy się w stronę strefy. Ale kurde, no. Jedź. Jedź. O, widzę samochód tam. Mam nadzieję, że on mnie nie zobaczył, kurde. To byłoby nieprzyjemne. O Jezu. Dobra, te lasy są straszne tutaj. Zastanówmy się tu w głuszy. Aha, bo tam jest ten. Tam się nawalają goście. Będą się zganiać, widzę. Czekajcie, obadajmy tą sytuację, co tam się będzie działo. A, będą tak jeździć tak wokół siebie, tak? Znaczy... Żeby mnie tam nie widać, kurde.
Tak jeżdżę tym kładem, kurde, nieudolnie trochę. To mi się tutaj gdzieś zobaczył na tym tutaj terenie. O, chyba mnie typek zobaczył już. No, mam przypał trochę teraz. Tutaj mi typ nie da spokoju, co nie? A nie, odczepił się, dobra. To jest ta baza, tak? Objedźmy to coś dookoła. Ja pierdzielę, co ja robię dzisiaj z tym kładem? Ja nie wiem. Objedźmy to dookoła. Tam, gdzie oni byli. Jestem w strefie, dosyć małej, ale jednak w strefie. Ten typek będzie tu ścigał. To się odpuścił. Totalnie chyba już. Tu sobie jeździli dookoła tego. Ja bym tu się na tym lesie może zagnieździł. Jestem bardzo niefajnie, bo jestem na samym środku strefy. To jest totalnie, rozumiecie, niebezpieczny. Te lasy wyglądają fajnie, tutaj bym się mógł schować w sumie w nich. 7 gości zostało. Siedźmy tu. To jest końcówka strefy, obrzeża strefy. Dobrze mnie typek odpuścił, bo by miał przypał trochę ostry. Chyba, żeby poruszyć tego kłada w... O, ten typ jechał. Dobra. Mam nadzieję, że tu mu nie przyjdzie nam dojechać, kurde, do mnie. Nie siedź mi tamtej. Tu. Jakoś tam chyba na te przeciwne obrzeża pojechał. Tak dookoła się porozglądajmy. Może na chwilę siądę. Bo nie będzie trudniej dostrzec po prostu. Poczekajmy, zobaczymy, jak strefa się ułoży. Poczekamy, aż się ułoży strefa. U, tam drop. O, to wiadomo, że koledzy się pójdą zaraz. Tylko chciałem się tak, wiecie, z boku i wystrzelać sobie. Z nas 5 tylko nas zostało. Jak tam strefa się ułoży?
I właśnie. Jak to rozwiązać? To jest fajny orzech do zgryzienia. A ja w strefę wjeżdżam. Tam jest drop. No i tam na stówę będą siedzieć. Typki, no. O, Holender. Jasny. Namierzył mnie, czy nie? Chyba nie. Sobie na granicy strefy już. Siedźmy tu między drzewami. Może ja zsiądę z tego kłada, słuchajcie, już. Ja przycupnę tutaj na górce. Bo tu na stówę po tego luta przyjdą. Nikt nie siedzi po luta? Serio? A rakiety jakieś wystrzela. Tam na wzgórzu są typy, znaczy się. Niech tu po dropa nie przyszedł. Czy mogę spokojnie na kłada wsiąść, wychodzi na to? Oni się tam strzelają, dobra. Nie mój kład teraz jest. W lesie tu, dobra. O, Holender. Jest typ. Przyszedł po dropa jednak chyba. A nie, tak się kręci po prostu. My tu w las poszedł znowu. I będę się w jakim samochodzie, ja sobie wyszedł. Kurde, czekam, żeby ktoś tego dropa wziął. To ja bym wtedy jak do kaczek postrzelał. Aha, jest. Jest, słuchajcie. Widzi mnie? Widzi je chyba. On nie widzi mnie. Tego mnie nie widzi? Typek, kurde, fajnie się zaczyna robić. Oj, kurde. Ach. No nic. No nic. Nie byłem pewien, czy mnie typek widzi, czy nie. Dlatego tak to chciałem odjechać, ale z drugiej strony, jak odjeżdżałem, to słyszał pojazd i no rozumiecie, to i tak źle, i tak kurde niedobrze.
Ale mam nadzieję, że wam się podobało. Zapraszam też na Twitcha, tam będziemy sobie streamować, czy to H1Z1, czy inne gry. Tutaj na YouTubie też może czasami, ale rzadziej. Teraz trochę tego Twitcha mojego muszę rozruszać, bo za wesoło nie jest. A ja wam klasycznie dziękuję za uwagę. Komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, udostępniajcie. Wchodźcie na drugi kanał, na Instagrama, na Discorda, wszystkie linki w opisie. Zapraszam też do dobrowolnego wsparcia, jeżeli ktoś byłby zainteresowany. Też link w opisie. To cóż, bardzo serdecznie dziękuję. Do następnego materiału. Trzymajcie się. Cześć.